Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Kostaryka niespodziewanie lepsza od Japonii, sensacyjna porażka Belgii z Marokiem, fatalna postawa i złość Courtois, zmiana bramkarza tuż po hymnie, Kanada rozgromiona przez Chorwację, historyczny gol Alphonso Daviesa, najszybsze trafienie na mundialu w Katarze, rywalizacja Hiszpanii z Niemcami na remis, niesamowita historia Niklasa Füllkruga, Messi wyjaśnił sprawę kontuzji, Benzema otrzyma medal za zdobycie Mistrzostwa Świata, Lewandowski spotkał się z szalonym kibicem Arabii. Pod wczorajszym filmem zostawiliście prawie 9000 łap w górę, a kanał subskrybowało ponad 600 nowych widzów. Nie mam pytań, bardzo dziękuję. No to co, przebijecie to? Koniecznie subskrybuj kanał, bo filmy podczas mundialu pojawiają się codziennie o 5 rano. Lećmy z newsami. Miłego oglądania. Za nami kolejny dzień Mistrzostw Świata. Zobaczmy, co ciekawego wydarzyło się w niedzielę. W pierwszym wczorajszym meczu Japonia, która sensacyjnie pokonała Niemców w pierwszej serii spotkań, zmierzyła się z Kostaryką. Tą Kostaryką, która całkiem niedawno przejęła siódemkę od Hiszpanii. Doszło jednak do sporej niespodzianki. To piłkarze z Ameryki Centralnej schodzili z boiska zwycięzcy. Wygrali 1-0 po bramce Keishera Fullera w 81 minucie. Najbardziej ze zwycięstwa Kostaryki byli zadowoleni Niemcy. Tamtejsze media dziękowały za pokonanie Japończyków. Przy wygranej azjatyckiego zespołu i ich porażce z Hiszpanią Niemiec na turnieju już by nie było. Kostaryka dzięki wygranej zachowuje szansę na awans. Musi jednak pamiętać, że w ostatniej kolejce zmierzy się z Niemcami. W drugim niedzielnym spotkaniu doszło do dużej niespodzianki, a może nawet i sensacji. Reprezentacja Belgii po pokonaniu Kanady w pierwszej kolejce chciała pójść za ciosem i ograć Maroko. Afrykańska drużyna po bezbramkowym remisie z Chorwacją miała apetyt na sprawienie niespodzianki. I tak też się stało. Brązowi medaliści Mistrzostw Świata sprzed 4 lat musieli uznać wyższość rywala. Przegrali 0-2. Wynik ten można porównać do porażki Niemiec z Japonią czy przegranej Argentyny z Arabią Saudyjską. Faworyt został pokonany. Trzeba tutaj wspomnieć, że przy pierwszej straconej bramce nie popisał się Thibaut Courtois, który dał się zaskoczyć. Belg, jak widać, nie był zadowolony ze swojej gry. Jednak nie tylko defensywa jest problemem. Belgia po raz pierwszy od 1930 roku zdobyła tylko jedną bramkę w pierwszych dwóch meczach mundialu. Po meczu w Brukseli doszło do zamieszek na ulicach, co widzicie na załączonym filmie. Jak widać, rywalizacja Belgii z Marokiem znaczyła dla niektórych bardzo dużo. W kontekście tego meczu doszło jeszcze do bardzo ciekawego wydarzenia. Bramki Maroka miał bronić Yassine Bono, podstawowy bramkarz. 31-latek wyszedł z drużyną na odśpiewanie hymnu. Co ciekawe, w ostatniej chwili doszło do zmiany. Po hymnie miejsce Bono zajął Munir Mohamedi. Dlaczego do tego doszło? Niedyspozycja bramkarza to skutek uboczny środków przeciwbólowych, które zawodnik zażył na ból biodra.
W trzecim meczu Kanadyjczycy spróbowali postawić się wicemistrzom świata, Chorwatom. Mecz rozpoczął się dla piłkarzy z Ameryki Północnej rewelacyjnie. Już w drugiej minucie bramkę zdobył Alphonso Davies. Była to historyczna chwila, pierwszy gol Kanady w historii Mistrzostw Świata. Jednocześnie była to najszybciej do tej pory zdobyta bramka mundialu w Katarze. Piłkarz Bayernu potrzebował na jej zdobycie 69 sekund. Ostatecznie Kanadyjczycy przegrali. Otrzymali lekcję futbolu od wicemistrzów świata. Przegrali 1-4. Taki wynik niestety oznacza dla Kanadyjczyków pożegnanie z turniejem. Spójrzmy na sytuację w grupie F. Po 4 punkty na swoim koncie ma Chorwacja oraz Maroko. Belgia ma ich 3. W ostatniej kolejce Chorwaci zmierzą się z Belgią, a Maroko z Kanadą. Rywalizacja o awans zapowiada się niesamowicie. Wieczorem doszło do prawdziwego hitu, rywalizacji Niemiec z Hiszpanami. Zanim jednak doszło do meczu, w mediach pojawiły się ciekawe informacje. Reprezentacja Niemiec złamała artykuł 44 regulaminu Mistrzostw Świata. O czym on mówi? Według niego na dzień przed meczem w konferencji prasowej muszą wziąć udział trener oraz minimum jeden zawodnik. Przed rywalizacją z Hiszpanią pojawił się sam Hansi Flick, który tak się tłumaczył z nieobecności piłkarzy. Nie chcieliśmy, żeby któryś z piłkarzy jechał tu długą drogę. Trasa w obie strony wynosi łącznie 3 godziny, a w niedzielę mamy bardzo ważny mecz. Powiedziałem, że pojadę sam, bo wszyscy zawodnicy są dla mnie istotni i powinni w spokoju trenować. Jaka kara może spotkać niemiecką federację? Mowa tutaj o karach finansowych. Na pewno Niemcy nie zostaną wyrzuceni przez to z turnieju. A teraz przejdźmy już do samego meczu. Ten zakończył się remisem 1-1. Wynik spotkania otworzył rezerwowy Alvaro Morata, który wykorzystał bardzo dobre podanie Jordiego Alby. Stan meczu wyrównał także rezerwowy Niklas Füllkrug. Napastnik, który w reprezentacji Niemiec zadebiutował zaledwie kilkanaście dni temu, daje arcyważny punkt w kontekście rywalizacji o awans do dalszej fazy. Dokładnie rok temu Füllkrug strzelił gola w meczu drugiej Bundesligi. Teraz podtrzymuje nadzieję Niemców na 1/8 finału. Sane w końcówce mógł strzelić zwycięską bramkę, ale w tej sytuacji się pomylił. Mecz z Hiszpanią był co ciekawe 18. meczem Manuela Neuera na Mistrzostwach Świata. Tym samym wyrównał rekord Seppa Maiera i Claudio Taffarela w liczbie występów wśród bramkarzy. Spójrzmy na sytuację w grupie E. Liderem Hiszpania przed Japonią, Kostaryką i Niemcami. W trzeciej serii spotkań Hiszpanie zagrają z Japonią, a Kostaryka z Niemcami. Tutaj jeszcze wszystko jest możliwe. Co czeka na nas dziś? Dokończona zostanie druga kolejka fazy grupowej. Na początek o pierwsze punkty powalczą Kamerun oraz Serbia. Następnie na boisko wyjdą reprezentacje Korei Południowej oraz Ghany. Kolejne dwa spotkania to prawdziwe hity. Brazylijczycy zmierzą się ze Szwajcarami, a Portugalczycy z Urugwajczykami. Zapowiadają się pasjonujące widowiska.
Sprawdźmy, co słychać u naszych najbliższych rywali, Argentyńczyków. Wyjaśniona została sytuacja związana ze zdrowiem Lionela Messiego. Przed meczem z Meksykiem mówiło się sporo o jego kontuzji. Argentyńczyk zdradził, że absolutnie nic mu nie dolegało. Nie wiem, dlaczego tak dużo mówiło się o mojej możliwej kontuzji. Przez cały tydzień mówiono o mojej kostce, a nic mi nie było. W ostatniej minucie meczu z Arabią rzeczywiście prawie skręciłem kostkę, ale to nie było nic poważnego. Wydaje mi się, że celowo tak mówiono przez cały tydzień, a ja miałem się w porządku i trenowałem normalnie z drużyną. Ani razu nie ćwiczyłem sam. Wszystko zatem wskazuje na to, że Messi będzie w 100% gotowy na mecz z reprezentacją Polski. Pojawiły się też ciekawe informacje w sprawie klubowej przyszłości Messiego. Według informacji dziennikarzy The Times Argentyńczyk prowadzi bardzo zaawansowane rozmowy z amerykańskim klubem Inter Miami. Piłkarz oczywiście zostałby najlepiej opłacanym piłkarzem w historii MLS. Czy faktycznie dojdzie do takiego ruchu, przekonamy się najwcześniej po Mistrzostwach Świata w Katarze. Wróćmy jeszcze na chwilę do meczu Argentyny z Meksykiem. Było to spotkanie o podwyższonym ryzyku, co pokazują sceny z trybun. W sieci pojawiło się nagranie, na którym doszło do bójki pomiędzy kibicami obu państw. Na trybunach musiała się pojawić policja, która uspokoiła sytuację. Miejmy nadzieję, że w meczu z Polską będzie spokojniej. Ciekawe informacje pojawiły się ostatnio w kontekście Karima Benzemy oraz Mistrzostw Świata. Ostatnio dużo mówiło się o oczyszczeniu atmosfery w kadrze Francji po wyjeździe Benzemy. Ciekawe, czy będzie ona równie dobra po wiadomości dziennikarzy RMC Sport. Według ich informacji, jeżeli Francja sięgnie po Mistrzostwo Świata, to 34-letni napastnik otrzyma medal. Dlaczego? FIFA tak czy siak rozda 26 medali, czyli tyle, ile liczy kadra każdego zespołu. Didier Deschamps postanowił nikogo w miejsce Benzemy nie powoływać, dlatego Karim może liczyć na medal. Inaczej ma się sytuacja w przypadku Christophera Nkunku, który został zastąpiony Randalem Kolo Muanim. To byłby najdziwniejszy złoty medal w historii, jeżeli faktycznie trafiłby na szyję Benzemy. A co słychać na piłkarskich boiskach poza mundialem? W skrócie jest gorąco. W lidze tureckiej w trakcie meczu Altay SK z Göztepe bramkarz Ozan Ozencz otrzymał cios w głowę od kibica. Do zaatakowania piłkarza pseudokibic użył chorągiewki. Według pierwszych doniesień bramkarz doznał krwotoku, ale nie stracił przytomności. W Rosji natomiast doszło do regularnej bijatyki pomiędzy piłkarzami Zenita Sankt Petersburg a Spartaka Moskwa. Zaczęło się od spięcia dwóch piłkarzy. Skończyło się szarpaniną i pokazaniem aż 6 czerwonych kartek. W zajściu brał udział również Maciej Rybus. Robert Lewandowski spotkał się z kibicem po meczu z Arabią Saudyjską. Wszyscy już chyba widzieli kibica, który pod koszulką Arabii miał koszulkę Polski z nazwiskiem Lewandowskiego na plecach. Zobaczył to sam Lewy, który chciał mu wręczyć koszulkę. Szybko doszło do spotkania. Na drugi dzień kapitan reprezentacji Polski spotkał się ze znanym kibicem i podarował mu obiecany prezent.
How are you? Good? Yeah. S A M A D. Yeah. Okay.
Dzięki za uwagę, jeżeli doceniasz moją pracę, zachęcam Cię do ocenienia filmu. Jeżeli jesteś tutaj nowy, koniecznie subskrybuj kanał. Widzimy się już jutro o 5 rano. Do zobaczenia!